Witam, widzowie. Dziś jednak odcinek jest, więc daily się przedłużyło o jeden dzień. Jutro już raczej na pewno nie będzie odcinka. Więc żeby zrobić taką fajną czcionkę, trzeba wejść na stronę w opisie. Następnie w górnym oknie trzeba napisać swój tekst. Może być jaki chcesz, lecz shift nie działa. Jak widać, jest tu pełno czcionek do wyboru. Jeśli szukasz jakiejś innej, to wybierz jaką chcesz, lecz jak biorę tą. Kliknij znaczek kopiowania. Teraz masz ją skopiowaną i możesz ją wkleić gdzie tylko chcesz. Ja przykładowo wkleiłem ją do scoreboarda na moim serwerze. Przepraszam za taki krótki odcinek. I chciałbym się jeszcze wypowiedzieć odnośnie serwera Switup. Nadal nie zmieniłem zdania co do niego. Uważam, że serwer zepsuty, nie mający prawa istnieć. W dodatku mają dziwnego dewelopera. Zapamiętajcie, że Ice Cube jest lepszy. Tyle chciałem powiedzieć. Następny film na kilka miesięcy.